23 września GTŻ Grudziądz podejmował na własnym torze Spartę Wrocław. Było to pierwsze barażowe spotkanie, którego stawką są przyszłoroczne występy w Ekstralidze. Goście do spotkania przystąpili niemal w optymalnym składzie z indywidualnym mistrzem Polski Tomaszem Jędrzejakiem, Sebastianem Ułamkiem, Fredrikiem Lindgrenem czy dobrze znanym grudziądzkiej publiczności juniorem Patrykiem Dolnym. Jedynym osłabieniem była absencja kontuzjowanego Taja Woffindena, za którego wrocławianie zastosowali zastępstwo zawodnika. Ekipie GTŻ-u nie udało się ostatecznie wypożyczyć ze Stali Gorzów Artura Mroczki, dlatego gospodarze zostali zmuszeni w myśl ekstraligowych przepisów wystawić Pawła Staszka. Przed samym spotkaniem doszło do jeszcze jednej zmiany. W sobotniej rundzie Grand Prix urazu nogi doznał Peter Ljung, który nie był w stanie wziąć udziału w meczu. W jego miejsce kierownictwo GTŻ-u ściągnęło Hansa Andersena. Początek spotkania miał charakter remisowy. Na otwarcie 4-2 wygrali Cyran i wypożyczony z Unibaxu Łukasz Przedpełski. Po kolejnych dwóch remisowych biegach przyszła kolej na gonitwę czwartą. Bardzo dobrze ze startu wyszła para gości Ułamek z Malitowskim, która następnie na dystansie musiała odpierać ataki Hansa Andersena. Duńczyk do ostatnich metrów próbował rozdzielić parę przyjezdną. Na ostatnim łuku odszedł na zewnętrzną, nabrał prędkości i ostatecznie wyprzedził Sebastiana Ułamka. Po piątym biegu na prowadzenie znów wysunęli się gospodarze. Pewne zwycięstwo odniósł Kościuch, a za jego plecami Karpow próbował pokonać Lindgrena. W biegu siódmym poza kolejnym zwycięstwem w stosunku 4-2 padł także najlepszy czas dnia wykręcony przez Daviego Watta. Australijczyk zdołał wykurować się na to spotkanie po tygodniowym pobycie w szpitalu i czynnie wesprzeć naszą drużynę. Bieg ósmy to kolejne powiększenie przewagi. Andersen okazał się lepszy od niepokonanego dotychczas Jędrzejaka, a niezwykle cenny swój drugi punkt do mety dowiózł Łukasz Przedpełski, dzielnie broniąc się przed bezbarwnym tego dnia Lindgrenem. I choć dorobek torunianina skromny, to oba punkty zdobył w wygranych przez GTŻ biegach. Sześciopunktowa przewaga Grudziądzan pozwoliła gościom na wykorzystanie rezerwy taktycznej. Manewr ten okazał się przysłowiowym strzałem w dziesiątkę, gdyż świetnie dysponowani tego dnia Ułamek z Jędrzejakiem przywieźli do mety pierwsze tego dnia podwójne zwycięstwo. Dwupunktowa przewaga utrzymała się aż do 12 biegu. Po raz kolejny dobrym startem popisał się Kościuch. Partnerujący mu Łukasz Cyran nie wyszedł najlepiej, ale nadrobił to walecznością na dystansie. Odważnym wejściem pod lewy łokieć wyprzedził Patryka Dolnego i przy uciesze miejscowej publiczności dowiózł wraz z Norbim 5-1. Kolejna rezerwa taktyczna podyktowana ponownym sześciopunktowym prowadzeniem nie przyniosła już efektu. Wygrał co prawda Jędrzejak, ale Karpow z Łotem przyjechali za plecami indywidualnego mistrza Polski. Końcówka, a więc biegi nominowane, należały już do żółto-niebieskich. Drugie indywidualne zwycięstwo zainkasował Łot, a po raz kolejny bardzo waleczną postawę pokazał Karpow. Ukraińcowi jednak za każdym razem czegoś zabrakło, aby wyprzedzić rywala i także w 14. musiał uznać wyższość Fredrika Lindgrena.
Zawody zwieńczył kapitalny w wykonaniu Grudziądzan bieg 15. Ze startu najlepiej zabrał się Ułamek, ale bardzo dobrze przygotowany do tych zawodów Andersen uporał się z liderem Sparty, a okrążenie później manewr Duńczyka powtórzył Norbert Kościuch. W ten oto sposób zremisowany początkowo bieg zawodnicy Białego Gołębia zamienili na drugie, podwójne zwycięstwo, ustalając wynik spotkania na 51-39. Trzeba podkreślić, że GTŻ Grudziądz dysponował tego dnia wyrównanym składem, co z kolei miało być głównym atutem wrocławian. Na uwagę zasługuje również postawa Hansa Andersena, który nie tylko walczył jak zawsze, ale przede wszystkim w pełni zastąpił najlepiej punktującego na naszym torze Petera Ljunga oraz zanotował najlepszy występ w tym sezonie w naszych barwach. Nawet najwięksi optymiści nie spodziewali się, że pierwszoligowy GTŻ Grudziądz jest w stanie wygrać aż 12 punktami z zespołem z najwyższej klasy rozgrywkowej. Śmiało można stwierdzić, że honor już obroniliśmy, a przy okazji zapaliło się dla nas światełko nadziei na sprawienie niespodzianki. Za niespełna 2 tygodnie niezwykle ciężkie spotkanie rewanżowe. Pomimo całkiem sporej zaliczki faworytem nadal jest Sparta Wrocław. Zespoły mają jeszcze trochę czasu, aby odpowiednio przygotować się do ostatecznej konfrontacji, a my kibice, aby znaleźć wolną chwilę, wybrać się do Wrocławia i czynnie wspierać naszą drużynę. Nie przegapmy takiej szansy, bo kolejna może się natrafić dopiero za kolejne 12 lat.